Sprzedajesz na Allegro produkty swojej marki? Nie zauważyłam. Jeśli chcesz, abym ja i pozostali klienci szybciej Cię zauważyli, stwórz swój Brand Store. To spersonalizowany sklep na naszej platformie, w którym możesz zaprezentować swoje produkty w atrakcyjny sposób. Dzięki niemu, po pierwsze, zyskujesz maksymalną widoczność na wszystkich etapach zakupowych, od strony głównej przez wyniki wyszukiwania po karty produktów. Po drugie, masz pełną kontrolę nad treścią. Twoje opisy i materiały wizualne są zawsze aktualne i zachowujesz spójność z identyfikacją wizualną marki. Po trzecie, możesz prezentować najlepiej sprzedające się produkty, inspiracje i produkty uzupełniające, ale też nowości i okazje. Poza tym, wchodząc na stronę Twojego sklepu, kupujący ma pewność, że produkt pochodzi od marki i jest oryginalny, więc chętniej decyduje się na jego zakup. Kolejna korzyść posiadania skutecznego brand store'u to storytelling, czyli emocjonalne zaangażowanie klientów poprzez historię, wartości i profesjonalizm marki oraz przykuwające uwagę materiały. A jak zbudować najlepszej jakości brand store? Od początku. Zadbaj o baner nagłówka z logiem marki. Warto, żeby zawierał frazę oficjalny sklep. Następnie uzupełnij drzewo nawigacji. Dodajesz w nim pełne portfolio produktów Twojej marki, uwzględniając linie produktowe. Pamiętaj, że stosunek komponentów treściowych, takich jak baner, wideo czy FAQ, do komponentów produktowych, np. karuzele produktowe, powinien być bliski proporcji 50 do 50. W sekcji pierwszej Twojej strony umieść karuzelę produktową z automatycznym wyborem, np. bestsellery, nowości czy produkty w promocji. Dobrze, zaprezentuj też przekrojową ofertę marki. Umieść ją najlepiej na pierwszej lub drugiej pozycji w sklepie i eksperymentuj z kategoriami produktów. Wyjątkowość i innowacyjność Twojej marki podkreślisz m.in. poprzez komponent PageLinks, wideo o marce czy unikalne okazje i promocje kierowane do klientów Allegro. Pamiętaj też o przycisku Pokaż więcej. Włącz go w karuzelach produktowych. Jeśli sprzedajesz w kategorii, w której decyzje zakupowe są oparte na szczegółach, np. elektronika czy kosmetyki, możesz dodać na stronę tabelę porównawczą różnych modeli produktów. Twój Brand Store uatrakcyjnią materiały wideo, takie jak recenzje, tutoriale czy porównania produktów. Dzięki nim Twój sklep stanie się dla użytkowników źródłem porad, które pomagają w podjęciu decyzji. Szczegółową instrukcję, zasady i wskazówki dotyczące budowania skutecznego brand store'u znajdziesz w filmie podlinkowanym w opisie. Jeśli chcesz się zainspirować, podejrzyj na Allegro Brand Store takich marek jak Foreo czy Inglot. I oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.